I siemanko widzowie, z tej strony Kebus, wracam sobie z wakacji, już jestem w domu, także filmy będą codziennie teraz, więc badajcie, badajcie cały czas. A ja sobie wracam i widzę to. A propos tego, zaraz sobie porozmawiamy, natomiast zaproszę was najpierw na stronę skinsmonkey, bo tutaj swoje skiny możecie wymienić. Z kodem Kebus odbieracie bonus darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%, także serdecznie was tutaj zapraszam. Jeżeli chcecie wymienić swoje skiny, idealna strona, wpadajcie, link zostawiam wam w opisie. A my dzisiaj przechodzimy do tego. No, będę szczery, nie monitorowałem rynku na wyjeździe, dlatego że po to był ten wyjazd, żebym się totalnie odciął. Miałem parę premier zaplanowanych na kanał i to tyle. Chciałem się totalnie odciąć od jakiegokolwiek świata. Udało się, więc bardzo fajnie. Natomiast trzeba wrócić do spraw i do załatwiania. Trzeba zobaczyć, co tu się w ogóle z tym Paryżem dzieje jako ogół. Bo z tego, co widzę, no to nie tylko ta kapsułka wywaliła do góry. I właśnie to dzisiaj sobie przeanalizujemy w filmie. Ok. Czyli mamy jeszcze przed moim wyjazdem w ogóle jakiś 18 lipiec, no tu, ale to chyba widziałem. To chyba widziałem. No powiem tak. Paryż przeżywa swoje odkucie. Jest to ciekawe, w sensie, ciekawe, no to było do przewidzenia, dlatego że no kapsuły chodzące po 29 groszy czy 30 to jest niżej niż RMR i jakikolwiek najgorszy event, więc no to było oczywiste, że nie będzie to trwać w nieskończoność. Natomiast myślałem, że to się wydarzy jeszcze za jakiś czas. Jeśli mam być szczery, nie spodziewałem się, że to się stanie no w sumie teraz, bo w tym okresie się to dzieje. Zobaczymy, jak to się rozwinie i czy w ogóle jest szansa na to, że którakolwiek z tych naklejek lub z tych pojemników z naklejką bardziej precyzyjnie dotrze do złotówki. Jeżeli którakolwiek z tych kapsuł dobije do złotówki, no to myślę, że później będzie z górki. No nawet się zrymowało. Bo złotówka to jest bariera, która w przypadku, nie pamiętam, czy w przypadku RMR-a, w przypadku RMR chyba było ponad złotówkę, ale to są takie kwoty, które jak już się przebiją, to ludzie zdecydowanie chętniej zaczynają kupować i wystawiać te przedmioty. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale zauważyłem, że na kapsułach bardzo często się tak dzieje. Więc ta złotówka, ta symboliczna złotówka tutaj bardzo dużo by pomogła. Zobaczymy, jak to będzie i w jakim okresie uda się dobić tą złotówkę, o ile się uda ją dobić. Natomiast no tutaj na przykład na legendach, no to wróżę bardzo szybkie dobicie tej złotówki. Nie mówię, że to będzie z dnia na dzień, ale supply'u nie ma za dużego. Generalnie supply zmalał zdecydowanie również, to też widzę. No i co, kandydaci zostali gdzieś tam w tyle, ale oni też, jak widzicie, te skoki cenowe też dotyczą tych kapsuł. Zobaczymy, jak to będzie z tym Paryżem. Oczywiście będę wam dawał znać. To na tyle dzisiaj, trzymajcie się. Yo.